Logo jak tarantula, a dla nas to jest ukochana tatulka. Tatula w ofercie Daiwy na 2025 uzupełniona o rozmiary 100 i 150. Jeśli chodzi o całą gamę tatuli w tym momencie mamy multiplikatory od 70 poprzez setkę, 150 i gorące info. Będzie również nowa dwusetka. Stale w ofercie jest również rozmiar 300. Rozmiar 300 dedykowany do największych przynęt, najcięższych pod duże ryby. Schodząc w dół, dwusetka, która wejdzie też pod szczupaka, pod cięższe przynęty. 150 tutaj też schodzimy gramaturą niżej, natomiast trwałość i wytrzymałość znacznie poprawiona. Rozwiązania, które w 150 i w nowej setce to są rozwiązania SV, czyli poprawiające lotność przynęt, ich zasięg i tutaj mówimy o dwustopniowym rozwiązaniu, jeśli chodzi o wyhamowywanie tej szpuli, tak? Czyli w końcowej fazie następuje spowolnienie szpuli, w związku z powyższym nie dochodzi do niechcianych brud, plątania się plecionki, przynęta pięknie, powolnie wpada w końcowej fazie lotu do wody. Dalej design, rewelka. Tak jak mówię, nasza tarantula, wszędzie płynność, dalekie rzuty, pełna kontrola. To, na co warto też zwrócić uwagę, jeżeli ktoś zastanawia się nad zakupem multiplikatora, nasze multiplikatory po wyjęciu z pudełka tak naprawdę przykręcacie do swoich wędek i lecicie nad wodę. Nie musicie wybitnie bawić się w ustawianie, regulacje, one są już przygotowane do wędkowania.